Ktoś kiwnąć głową od was, tak? Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Jak wiecie, już za chwilę będziemy wyjeżdżać do Opoczna. Tam będzie dzisiaj Kongres Wsi Polskiej z udziałem kandydata na prezydenta, pana doktora Karola Nawrockiego. I chcieliśmy kilka takich rzeczy powiedzieć, jak niszczone jest polskie rolnictwo, taka jedna z podstawowych branż wśród przedsiębiorców i produkcyjnych w naszym kraju, które wypracowuje też spore P K B. Otóż i pan Donald Tusk, i jego zastępca, pan Trzaskowski, są ogromnymi zwolennikami to tej radykalnej opcji Zielonego Ładu. Nie robią nic, żadnego kroku w tył, nie, żadnej refleksji do tej pory nie, po, nie podjęli. Pan, warto przypomnieć, pan Trzaskowski jako prezydent Warszawy, teraz kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, podpisał C czterdzieści z innymi miastami Europy, ograniczając takie w, w spożywanie nabiału i mięsa. Proszę Państwa, no o czym to świadczy? To też oświadczy o tym, że produkcja w tym zakresie spadnie i to o wiele, wiele. I tego typu zagrożenia dla wsi polskiej, dla polskiego rolnika, który do tej pory prze, przez różnego za, z, zawirowania, przez całe wieki jednak walczył o tę polską ziemię i o tę polską produkcję. To, co się dzieje teraz, nie działo się na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat, jak tłamszone jest polskie rolnictwo. Kasia powie nam więcej o programach związanych z Mercosur i to, co się dzieje z Ukrainą.
Jeśli chodzi o program Mercosur, ta umowa po cichu wejdzie w życie, ponieważ nie było żadnego sprzeciwu ze strony naszych rządzących. I tak naprawdę odczuje ją i, i rolnik, i każdy polski konsument. Będziemy mieć zamiast dostępnej, ekologicznej polskiej żywności, żywność sprowadzaną z dalekiej Ameryki Południowej, żywność, która na pewno nie będzie lepsza jakościowo, być może również nie będzie tańsza. Natomiast polski rolnik będzie miał problem, coraz większy problem ze sprzedażą swoich tutaj na miejscu produkowanych artykułów żywnościowych. Druga kwestia, która również po cichu dotyka polskiego rolnika. W tym tygodniu dowiedzieliśmy się o tym, że została zaakceptowana umowa handlowa z Ukrainą. Umowa, która przewiduje otwarcie polskiego rynku na produkty z Ukrainy, takie jak zboża, jaja, drób, cukier. I wyraźnie było powiedziane, że o tej umowie nie można na razie głośno mówić, ze względu na to, żeby nie wywoływać protestów rolników. Natomiast jeszcze chciałam dodać, że Te wszystkie zamierzenia w ramach C czterdzieści dotkną każdego Polaka, ponieważ tam nie tylko mówi się o żywności, mówi się także o ograniczeniu w zakupie ubrań, w zakupie samochodów, w przelotach samolotem. To wszystko będziemy mieć ograniczone ze względu na radykalne, ekologiczne zamierzenia obecnie rządzących.
I myślę, że jeszcze warto dodać wspieranie organizacji pozarządowych różnego typu, tak zwanych ekologicznych, ale są to ekoterrorystyczne organizacje, wspierane również przez miasto Warszawa, przez pana Rafała Trzaskiego, Trzaskowskiego, ale także przez różne agencje rządowe, chociażby organizacja Ostatnie Pokolenie, która ma, można powiedzieć, prawie za darmo lokal w Warszawie, w, z, w, przekazany przez Ratusz Warszawski, ale także do, do, dostępne dla niej są pomieszczenia w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie, gdzie wiemy, że ostatnie pokolenie utrudnia życie wielu mieszkańcom, nie tylko Warszawy.
Jeżeli chodzi natomiast o branże rolnicze, trzeba by powiedzieć wyraźnie o branży pszczelarskiej. To, co się dzieje ostatnio z zalewem miodu z Ukrainy, ale również z innych pozaeuropejskich państw, powoduje, że rolnik, pszczelarz jest skazany na za utratę tego, co stanowi podstawę zapylania roślin w Polsce. Jeżeli nie, nadal będzie utrzymana zalew miodu z eksportu, doprowadzimy do upadku pszczelarstwa w Polsce.
Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, chętnie odpowiemy.
Pani poseł, jak pani ocenia cła nałożone na Unię Europejską przez Donalda Trumpa?
Tu proszę pana, Unia Europejska powinna tak naprawdę usiąść do stołu i poważnie ze Stanami Zjednoczonymi rozpocząć rozmowę. Wiemy, że rząd Rzeczpospolitej Polskiej reprezentowany przez pana Donalda Tuska jest coraz słabszy jakby w kontaktach ze Stanami Zjednoczonymi poprzez teksty, jakie były na temat pana Donalda Trumpa wypowiadane przez wielu liderów Platformy Obywatelskiej, bardzo negatywne. A poza tym ta polityka teraz też prowadzona dyplomatyczna jest w sposób beznadziejny i widzimy, że Unia Europejska również, <laughs> nawet to jej przygotowanie, dzisiaj możemy sobie to przeczytać, że wszystkie osoby z zewnątrz, które będą chciały przyjechać do Brukseli, będą musiały zapłacić trzydzieści euro za wjazd do, do, do Brukseli. Jest to też takie, taka próba dania pstryczka w nos, w nos Stanom Zjednoczonym. Myślę, że Unia Europejska powinna i to, to wszystkie państwa Unii zasiąść do poważnych rozmów ze Stanami Zjednoczonymi.
Ale Trump nałożył cła na, nawet na swoich najbliższych sprzymierzeńców, czyli na Węgry, one żyją przemysłem motoryzacyjnym, i na Izrael trzydzieści sześć
Chciałam zaznaczyć, że Węgry są również członkiem Unii Europejskiej, w związku z tym dlatego mówię, że ta y, w, w rozmowa i negocjacje są niezbędne. Trzeba rozmawiać, po prostu trzeba rozmawiać.
Ja chciałem dopytać panią poseł, ponieważ Donald Trump nałożył ceł na Rosję. E, Jak państwo podchodzicie do tej e, sprawy i w kontekście tego, co się dzieje e, z Ukrainą w sprawie tych negocjacji pokojowych?
Jeżeli chodzi o cła na Rosję, to pamiętajmy, że tych sankcji nałożonych przez Stany Zjednoczone było dużo i z tych sankcji nie wycofał, nie wycofał się Donald Trump. Wiemy, że sankcje nakładała też Unia Europejska, ale często patrząc jakby przez palce na te sankcje, bo handel z, z Rosją odbywa się w najlepsze, jeżeli chodzi o, o naszą wspólnotę, w której Polska się znajduje. A co do rozmów i negocjacji odnośnie wojny na Ukrainie, no to czekamy na pomyślne rozwiązanie. One trwają. Wiemy, że wiele godzin już się tych rozmów odbyło, bo było ileś spotkań, ale czekamy na takie pozytywne zakończenie również dla nas, dla Polski.
A państwa zdaniem, czy Ukraina, jeżeli oczywiście będzie taki pomysł Donalda Trumpa, aby oddać terytoria, które są okupowane e, przez Rosję, ona powinna je oddać, czy niekoniecznie?
Wie pan co, zostawmy to w, rzeczywiście już tym rozmowom i, i Ukrainie. Niech Ukraina decyduje, jak będzie chciała zakończyć tę wojnę, oczywiście we wspólnym porozumieniu iluś państw, bo to nigdy się nie stanie tak, że tylko Ukraina z Rosją się porozumie. Pamiętajmy, jakie są zapędy pana Władimira Putina, że, że człowiek ten potrafi być nieobliczalny, więc musimy to cały czas mieć na uwadze. Już wszystko? To dziękujemy wam.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego życzymy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Miłego dnia.